Hej, hej, cześć, z tej strony Docentus, witam na moim świecie. Dzisiaj co? Osta- y, kolejny odcinek z budowy Straży Pożarnej. Także zapraszam bardzo serdecznie i teraz tak, moi drodzy, e, zastanawiałem się, co będziemy dzisiaj robić, bo mm, taki ten główny budynek już mamy zrobiony, przynajmniej w tej części zewnętrznej. I chyba teraz zajmiemy się zrobieniem tutaj naokoło upiększenia. Czyli tak, weźcie sobie płyt, półpłytki bądź płytki, o, i zrobimy taką linię tutaj od garażu do ulicy. Myślę, że yy, tak, nawet ten chodnik tutaj ja popsuję. O, i tutaj będziemy mieli wyjazd. Bo wiecie co, yy, część z was może po prostu, jeżeli będą budowali ze mną, mogą zaprzestać w tym miejscu, tylko przy tym budynku, co go tutaj mamy. A ja i tak jeszcze będę robił poradnik z tymi garażami trzema, co tam na screenach to widzieliście. Także tutaj na razie, na razie sobie zrobimy po prostu wjazd. O, i ten wjazd będzie leciał dotąd. To zabierzemy, to zabierzemy, to zabierzemy. Tak jest. I idziemy tędy. Jeszcze tak się zastanawiam, czy e, po prostu... No dobra, zaraz zobaczymy. E, dzisiaj sobie użyjemy World Edita, tak żeby nam troszkę pomógł. I teraz tak, stąd dotąd, moi drodzy, zróbcie sobie kamień. <clears throat> Coś takiego. O, żeby mieć taki wjazd. Teraz się zastanawiam, wiecie co, może żeby tutaj ładniej to wyglądało. Co jeżeli ja bym zrobił coś takiego? Chyba nawet lepiej. Tutaj o, w ten oto sposób zrobimy.
No i dobra. Kolejną rzeczą, którą chcę zrobić, to będziemy robić taki ganeczek do wejścia i, i, i tu nam będzie potrzebne, dobra, kamienne cegły i kamienne schodki. I zróbmy może coś takiego. I tu naokoło przejedziemy sobie. O, może tak. Widzicie, dużo lepiej to wygląda. Jest takie fajne wejście. No i okej. Z tej strony tutaj, gdzie mamy granicę naszej działki, to myślę, że też zrobimy coś takiego właśnie. I tutaj można na zewnątrz ewentualnie poprowadzić taki chodniczek, jak tutaj jest, żeby o, szło to w tamtą stronę. No i myślę, że możemy się tym zająć nawet teraz. Mam nadzieję, że za szybko tego nie robię. Dzisiaj z World Editem to y, troszkę tej budowy będzie więcej, znaczy więcej, że będzie też dużo szybciej nam szło. A to możemy nawet to zamknąć. Tam pod spodem chyba pusto jest. O, w ten sposób, ale mi pi- piszczy myszka. Dobra, i tym będziemy lecieć aż tu do końca. I moglibyśmy to naokoło robić, ale na razie tego nie będziemy jakoś tam bardziej przedłużać. Zrobimy sobie tylko mm, dotąd. Z przodu zrobimy taką fajną tablicę, jak jest w prawdziwym Sim City. Jeżeli na jeden osiem gracie, to tam jakieś fajne banery można zrobić. Nie wiem, na przykład miasta albo jakiś specjalny baner pod straż pożarną. Myślę, że całkiem fajnie by to wyglądało. Ja niestety nie gram na jeden osiem, przynajmniej jeszcze. No i dobra, zobaczmy, jak to wygląda w tej chwili. Czyli tak, na granicy działki jedziemy sobie taką linią. Tutaj mamy mm, chodniczek, wjazd do garażu. A teraz zajmiemy się tutaj z tej lewej strony tą częścią. Wiecie co, zrobimy może tak. Z dwa odstępu tutaj i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, zrobimy tą tablicę. Tyle, że tak, tutaj może od tej tablicy też zrobimy sobie O, taki pasek. Zaraz jeszcze wam to pokażę, co ja tu chcę zrobić. Eee, tu będzie kolejny chodnik. Tu będzie pas zieleni. Mhm. A tutaj zrobimy tablicę i tą tablicę zrobimy tak. Żółta utwardzona glina. Do tego weźmiemy sobie cegiełki. I, i, i tak. Schody z piaskowca może nie. O, brzozowe schodki i brzozową płytkę weźmiemy. No i dobra. I teraz tak, zróbmy tu raz, dwa, może na trzy wysokości. W środku damy, o, na żółto. I zobaczmy, dajmy może tu z jednej i z drugiej strony schodek. Hmm. Zastanówmy się, jakby to zrobić. Albo może tak to zrobimy. Patrzcie, damy tutaj tak. A schodek damy po prostu, o, tutaj. Czyli wysokość mamy dwóch. O, i stoi tablica już. I mówię, tutaj możecie użyć sobie jakiegoś baneru. Zmienimy czas. Eee, I jeszcze jedną rzecz, którą chcę zrobić, to będzie, będzie, będzie... Płotek wezmę jeszcze. I tutaj zrobimy dwa przerwy. I zrobimy taką linię, bo pamiętam, że tam też była taka linia. O. I tu płotek jeszcze. Coś w tym stylu ma być. Ok. I dobra, lecimy dalej. Czyli potrzebujemy tutaj zrobić nasz chodniczek. Zauważcie, że tu zostaje nam jeden przerwy między budynkiem. I bardzo dobrze. Tutaj dojdziemy, o, do granicy naszej działki. Ona jest tutaj. Zresztą to mamy wydzieloną. Dobra, i teraz sobie to naklikamy. Dziobamy, dziobamy i klikamy. Jakieś dziury. A tu, gdzie mamy tą przerwę między budynkiem, damy tam po prostu <clears throat> kamień i zrobimy oświetlenie budynku, żeby to jakoś tak nam fajnie wyglądało. Yy, czyli tak. Przypuśćmy odtąd, myślę dotąd damy sobie kamień.
W ten sposób. I odtąd, myślę, dotąd też. Coś takiego. To samo z tym kamieniem zrobimy tu, czyli stąd. Nawet on może iść dotąd. O, widzicie? Chyba nawet tutaj więcej tego kamienia damy zaraz. Tylko musimy się zastanowić. Wiecie co, chyba żebyśmy zrobili... Się tak zastanawiam. Chociaż wiecie co? <clears throat> Może tak. Żeby nam symetria się zachowała, to zróbmy tutaj najpierw ten pas zieleni. Policzmy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, może trzynaście zielonego zrobimy. I tutaj sobie to odgrodzimy. Tyle, że może nie dokładnie w ten oto sposób, ale tutaj w ziemi tą płytkę położymy i tutaj się nam zacznie nasz chodnik. W ten oto sposób, bo chcę zrobić tak. Eee, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Chcę wziąć jałową ziemię i tu na środku, nie wiem, może jest trzynaście, to sześć i sześć i środkowy to siódmy będzie. Zróbmy może, bo, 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 bo tutaj będzie drzewo, tak? A naokoło niego zrobimy może coś takiego. Albo jeszcze więcej. Drzewo damy może w tym miejscu. A tutaj zrobimy jeszcze taką większą. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Tak? O, coś takiego chcę zrobić. Bo te drzewa sobie też poświetlimy, bo dla nas, o, na przykład w tym miejscu, yy, dla nas jest potrzebne też oświetlenie. Także tutaj, o, te drzewka sobie będziemy podświetlać. Może w tych miejscach. Tak, ale żeby było to drzewo rzeczywiście, to już od razu je postawmy. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć może. Zrobimy taką yy, Jak to się nazywa? Brzozę, brzozę. Jak robiliśmy w tym, w tych domach nowoczesnych, liście obojętnie jakie, ale zrobimy tak i tutaj na parę kratek po prostu do dołu zrobimy takie bardzo proste drzewo. O. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, przypuśćmy, zrobimy pnia i liście. No i bardzo proste drzewko, widzicie? Zawsze doda tutaj troszeczkę. Teraz tak, tu mamy dwa, zostanie nam, tutaj nam zostanie dwa, cztery, tu nam też powinno zostać cztery. I wiecie co? Zostawimy też cztery tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery i na piątym sobie o poskładamy, żeby to symetrycznie nam wyglądało. I tutaj już dojdziemy sobie do końca. Ops, w ten oto sposób. I teraz tak. Od razu możemy jeszcze to oświetlenie zrobić. Ja dam tak, białe szkło i dam e, jasnogłaz. Gdzieś tam w dół wrzucę. Pach, pach. Okej. I szkło. I mamy podświetlone drzewko. Całkiem to będzie miło wyglądało. Popatrzcie. I do tego damy sobie jeszcze mączkę kostną, żeby się nam taki fajny trójwymiar tutaj zrobił. I spamujemy tu dość mocno. O, pach, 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 pach. O, tutaj na tej bielicy to akurat się nam nic nie posadzi, ale wiecie co, będzie to naprawdę dużo lepiej wyglądało. I teraz możemy, się zastanawiam nawet i pójść tą stroną i tutaj też zakończyć ten, tą część e, zielonego naszego terenu z tej strony. I to samo możemy zrobić. Pach, pach. O, tutaj dajemy. A tutaj zrobimy po prostu tu i tu kamień. Tutaj damy kamień. I kamień damy też tutaj. Przypuśćmy Po, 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 dotąd. E, za dużo nadałem, bo wiecie co? Tutaj będzie nasz... Ła. Tutaj będzie nasz e, koniec. Koniec działki. Generalnie tu się umawialiśmy, że będzie koniec, ale możemy nawet go tutaj zrobić. Wcale źle nie będzie wyglądał. Generalnie można o jedno jeszcze przedłużyć yy, i zrobić tu po prostu chodniczek. Taki na dwa. Ktoś nawet mnie kiedyś pytał w komentarzu, czy pokażę, jak chodnik robić. No to to proste. Tutaj robimy stąd. Przypuśćmy, dotąd zrobimy. O. Kobel. Tu dajemy. To wyrzucimy. Eee, tu kobel i generalnie myślę, że o, można to zrobić tak. To mogę zabrać. I to może iść już tam dalej. I macie chodnik bardzo prosty zrobiony. A ulicę to do tego jeszcze dodajecie, przypuśćmy, nie wiem, szerokości dziesięć wełny czarnej. Po środku robicie tylko, po środku zrobicie mm, pas i to wszystko. No i dobra, i teraz tak, kończąc tu dalej, to ta cała część tutaj, gdzie mamy tutaj, gdzie mamy tą zieleń, to też sobie zamienimy na kamień. Czyli ja to robię szybko, a wy dziobiecie tak i tak. I już to jako tako nam wygląda. No i tu to samo, tu zrobimy, zmieńmy czas. I tutaj tak samo zrobimy sobie w tej części chodniczek, czyli tutaj dajecie kobel i z drugiej strony znowu to dacie. Dobra, ale teraz my musimy się zająć tutaj oświetleniem tego naszego budynku, bo tutaj już w miarę przód mamy zrobiony. I oświetlenie będzie dość proste. Może tak, tu dziura, pach. Ja zrobię to tak. Tu jedno. Tutaj pod tym zrobimy sobie drugie oświetlenie.
No i myślę, że tutaj no musimy to jakoś mniej więcej symetrycznie wziąć, czyli zrobimy raz, dwa, trzy może odstępu. A to teraz robię tak na raz, dwa, trzy odstępu. O, na bardzo szybko i myślę, że dwa tu też wystarczą nam światełka. Ten budynek w miarę wid-, widno to powinno być. Znowu tutaj jeszcze musimy, wiecie co, ponieważ tutaj przypuśćmy się nam kończy nasz, nasza działka, to tu będzie krawężnik, załóżmy. Czy tak, o, tu będzie krawężnik. Tu możemy puścić e, ten nasz kobel. Już od razu tak jakby wytyczam tą granicę. Tak, cztery to było. O. I myślę, że stąd mhm, dotąd możemy jeszcze dać yy, b, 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 kamień. Tak jest. Tak, i tutaj zaraz skończymy naokoło robić yy, nasz chodniczek. No i dobra, póki co to jeszcze sobie oświetlimy. Tak się zastanawiam, to jeszcze powinno być wejście, które my zaraz zrobimy. I wejście zrobimy jeszcze jedno tutaj. Robimy tak. I, i, i do tego schody z kamiennych cegieł. Tak się zastanawiam, może zrobimy tak. O, coś w tym stylu. Że tu będziemy mieli takie wejście z tyłu do naszego budynku. I myślę, że tak to jeszcze zostawimy. Czyli tu jeszcze sobie dziurę zróbcie na wejście do budynku. No i dobra, i oświetlamy dalej. Eee, tu możemy oświetlić. Myślę, że tutaj, gdzie są okna, będzie ładnie wyglądało oświetlenie. Jak ktoś umie, może sobie zrobić automatyczne. Ciach. No i całkiem to fajnie będzie teraz się prezentować. Myślę, tu w rogu też możemy oświetlić jedno, drugie tutaj w rogu.
I tak samo tutaj. I zobaczmy. Jeszcze może nawet pod oknem. Pod oknem jest ok. Czy tak, tu mamy, tu mamy. Tutaj troszkę brakuje nam tego oświetlenia. Hmm, wiecie co? Ja może bym to zrobił tak, że jak mamy tutaj jedną, to chyba bym tutaj na rogu zrobił, żeby było symetrycznie. Chociaż to już, czy to jest to aż takie ważne. Może to lepiej wygląda, zobaczcie. W tej chwili. No i co? I zostało nam skończyć. Taki odcinek dość krótki dzisiaj będzie, bo też już muszę kończyć. Zostało nam skończyć tak naprawdę ten chodniczek i osoby, które ze mną budują praktycznie już tą straż pożarną z zewnątrz będą mieli skończoną, łącznie z tą zewnętrzną częścią. Jeszcze można coś ewentualnie dodać. I tutaj jeszcze też o, nadłubiemy to i dokończymy. Aha, jeszcze z tamtej strony trzeba. Ok. No i lecimy jeszcze tutaj do asfaltu. W sumie powinienem, tylko nie znam tego na... Zapomniałem, jaki jest kod na półpłytkę, żeby sobie World Editem to zrobić. Chce mi się już szukać po necie. I myślę, że o, powinno być ok. No i moi drodzy, straż pożarna z częścią zewnętrzną jest skończona. W następnym odcinku będziemy się brali za te trzy garaże kolejne i myślę, że środek to już na, na samym końcu będziemy robić. Także z mojej strony tyle. Dzięki za wszystkie łapki, komentarze i co? I widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!